Panowie mają bardzo mocno ograniczony czas, natomiast jeśli są jakieś pytania z zakresu sytuacji na Śląsku, myślę, że na jedno, dwa możemy odpowiedzieć. Prośba o przedstawianie się.
Dzień dobry, Łukasz Kisłow, Fakty T V N. Tu jest chyba niewłączony mikrofon. Dzień dobry, Łukasz Kisłow, Fakty T V N. Ja mam pytanie do pana premiera i drugie do pana ministra. Panie premierze, czy nie obawia się pan kontroli Najwyższej Izby Kontroli kierowanej przez pana Mariana Banasia?
Panie redaktorze, ale nie, momencik, prze, prze, przepraszam najmocniej, czy, czy ktoś jeszcze z państwa z zakresu tematyki konferencji?
Jak pan wytłumaczy N I K-owi i Polakom, że worki, że koszt jednego worka do głosowania to niemal sto dwadzieścia złotych? Do pana ministra mam pytanie, czy pan się nie obawia kontroli N I K-u w sprawie zakupu respiratorów unijnego sprzętu medycznego?
Ale dajmy naprawdę szansę tym, tym kolegom, którzy są zainteresowani sprawami związanymi ze Śląskiem.
A może pan sam wystąpi do N I K-u o taką kontrolę?
Ja może jednym zdaniem bym postanowił panu redaktorowi odpowiedzieć. Nie, nie obawiamy się tej kontroli. Wszystkie działania, które były podejmowane przez rząd w ramach organizacji wyborów, były zgodne z prawem, zgodne z konstytucją i w związku z tym nie mamy się czego obawiać.
A ja jeszcze dodam, że bardzo mi przykro, że pana redaktora kompletnie nie interesuje Śląsk, kompletnie pana nie interesują górnicy i kompletnie pana nie interesują osoby zakażone, ale dziękuję bardzo.